Są takie komiksy, na które czekam z niecierpliwością i Dziobak Toto zdecydowanie należy do nich. Kolejne tomy z serii wprowadzają nas do świata różnorodnych emocji, pozwalają na poruszenie ważnych problemów. Pojawiają się tutaj dylematy związane z przemocą, manipulacją, stawianiem czoła różnorodnym przeszkodom. Tym razem Dziobak Toto musi zmierzyć się e, z zmieniającą się przyjaźnią. Dowie się też, że przyjaźń czasami może zmienić się w nienawiść, kiedy będziemy próbowali dostosować się do oczekiwań naszych przyjaciół. E, może okazać się, że nasze starania zostaną mm, źle odebrane e, i będziemy zupełnie inaczej e, traktowani. Więc warto po prostu być sobą, sobą taką osobą, która e, jest akceptowana przez e, otoczenie e, i pozwala wymieniać się, dawać sobie wzajemnie coś dobrego. Bo właśnie o dawaniu siebie innym są to komiksy. E, są to komiksy, w których e, bohaterzy nie przechodzą obok innych obojętnie, ale nie zabraknie też czarnych charakterów. No i tutaj jest podobnie. Mamy czarny charakter, który będzie bronił e, dwójki, dwoje jaszczurów przed miłością. E, pięknym przesłaniem z tego tomu jest to, że miłość nie potrzebuje niczego, nie potrzebuje żadnych prezentów, e, żadnych super e, jamek, e, podziemnych tuneli. Potrzebuje bycia i dawania siebie oraz gorącego uczucia. I o tym właśnie jest e, ten tom. Prawdziwe uczucie to nie wszystko to, co możemy postarać się zdobyć dla ukochanej osoby, ale nasza obecność, nasze codzienne poświęcanie się po troszeczkę. Świetny komiks, polecam i do zobaczenia.